Najprostszym sposobem wyeliminowania działa z walki było tak zwane zagwożdżenie. Państwo znacie na pewno ten termin chociażby z trylogii, prawda? Tam z reguły nasi jacyś dziarscy konfederaci starają się zagwoździć szwedzkie działa. Kmicic nie może zagwoździć kolubryny, ponieważ, jak mówi, Szwedzi za dobrze się pilnują tutaj jakby od tej strony. Łatwiej jest wprowadzić, pamiętacie Państwo tę historię, łatwiej jest wprowadzić proch tutaj i rozsadzić działo.
Puszkę z prochem.
Pamiętacie Państwo ten dialog pomiędzy księdzem Kozłowskim a Kmicicem, który dziwi się, jak to możliwe. Przecież codziennie do armaty ładują duże ilości prochu i działo nie pęka. I Kmicic mówi wtedy, inna sprawa, kiedy wprowadzamy proch do tyłu i proch buchając wyprowadza ten impet i wyrzuca kulę przodem, ale inna sprawa, kiedy się wylot zatka i ląd zapali. Jak mówi, nie ma takiego działa, które by ten eksperyment wytrzymać mogło. Tak rzeczywiście można było działo.
To normalne dla artylerzysty Arkana.
To normalne dla artylerzysty, nie są to żadne dla artylerzysty arkana.
Ty Arkana.
I tak można było zrobić, ale prościej było po prostu, żeby wyeliminować działo, otwór zapałowy, zabić, zagwoździć przy pomocy jakiegoś pręta czy gwoździa.
Gotowi.
I kolejny strzał.
Gotowi? Uwaga!
Nieco dłuższy ląd, a więc dłuższy moment oczekiwania.
Uwaga!
I tradycyjnie zamykamy uszy, otwieramy buzię. Mamy jeszcze ładunki?